W tym miejscu może być Twoja reklama wideo. Skontaktuj się z nami. Kolejny etap budowy Domu Kultury w Radoszycach zbliża się do finiszu. Pracy jednak jest wciąż wiele. Mimo to placówka powinna być gotowa jeszcze latem, a być może już w tym roku będzie użytkowana. Radoszycki Dom Kultury połączony będzie z biblioteką. Burmistrz Michał Pękala jest dobrej myśli i liczy na sprawne zakończenie inwestycji. Na tym etapie zostało już tylko wstawić okna, a potem zostaną do wykonania prace wykończeniowe. Zapytaliśmy włodarza, kiedy Dom Kultury zostanie otwarty.
Mamy dwie daty. Datę umowną i datę, w której to firma deklaruje. Jeśli tą trwałość mielibyśmy wcześniejszą, bym powiedział, i wcześniej firmie dali tak samo taką zgodę, podejrzewam, że koniec lipca mielibyśmy już Dom Kultury gotowy. W tej chwili wydłużyło nam się to około miesiąca, koniec sierpnia, początek września. Umownie jest to październik, natomiast firma zgodnie z harmonogramem nawet wyprzedza ten harmonogram. Jeśli będzie tak dalej realizowany ten obiekt, to wydaje mi się, że na początek roku szkolnego, przynajmniej pod kątem budowlanym, będziemy mieli to zakończone.
Potem potrzeba już tylko decyzji z odpowiednich organów Starostwa Powiatowego w Końskich. Przypomnijmy, że wartość inwestycji opiewa na kwotę ponad 6,5 miliona złotych. Dofinansowanie z Polskiego Ładu wynosi w tym przypadku 5 milionów złotych, a reszta pochodzi z budżetu gminy. Projekt obejmuje Dom Kultury z biblioteką i Aleją Królów.